That boy is Benihana.
Molly, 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 wchodzę kurwo na ten oli. Swoją sukę chcę poskromić, się rozkłada bez mej woli. Colin Farrell we swej roli, hologramy mam na dłoni. Pomieszałem kole z molly, ona tu wpatrzona stoi. Zawieszona na ten stolik, chyba ze mną przypierdoli. Nokia ciągle dzwoni, dzwoni, wkurwia dźwięk tej polifonii. Wezmę tą dziewicę w obieg, zawsze salon, a nie komis. Widzę świetnie jak cię boli, od skarpetek tańszy boli. Walę lean na Supreme, Tokyo Drift, lecę w bok, lecę w tył.
Purchase your tracks today.
Twoja hoe chce się bić z moją bitch, bitch, bitch. Ja nie mówię do niej nic, czasem tylko lick my dick. Nie kojarzysz tutaj nic, płonie spliff. Balenciaga on my feet, Balenciaga on my bitch. Jej nie kupię kurwa nic, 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 ej. Zamykam życzeń list, jebać kicz, robię hit, sram na feed, blik, blik, wchodzi przelew dziś.
Purchase your tracks today.
Idę dziś na polowanie, jestem jak myśliwy, bo co weekend strzelam w łanie. Albo jak rybak, bo mam branie. Ty jak kurczak z rożna, no bo lubisz nadziewanie. Idę dziś na polowanie, jestem jak myśliwy, bo co weekend strzelam w łanie. Albo jak rybak, bo mam branie. Ty jak kurczak z rożna, no bo lubisz nadziewanie. Grubo, grubo na tej bani, w klubie wszyscy poskładani.
Purchase your tracks today.
Leżą niczym origami, płynę sobie na tej fali, więc obudzi ich tsunami. Rzucam pro znów, znów, rzucam pro znów tłum. Każdy ujebany dziób, wypierdalam na street znów. Szybki krok jak street view, jakiś maciarz chce się pruć, no to łup, łup, łup. Rozjebałem łeb tłumu, choć dostałem kilka lut. Stoję twardo jak ten sód, suki, która chce się pruć.
Purchase your tracks today.
Podziękuję, bo jej krocze widział co dziesiąty fiut. Monopol, fajki kurz, blender idzie znowu w ruch. Gibon płonie w rękach już, o, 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 o. Konar stoi nagle znów, więc wyruszam na ten łów. O, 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 ze sto zdzir tutaj mija, mnie obchodzi brudna świnia. Zbyt już późna jest godzina, więc na ręcznym to zawijam. Hejter leży sam w tych szynach, więc na mordzie zrobię finał, ta.
Purchase your tracks today.
Idę dziś na polowanie, jestem jak myśliwy, bo co weekend strzelam w łanie. Albo jak rybak, bo mam branie. Ty jak kurczak z rożna, no bo lubisz nadziewanie. Idę dziś na polowanie, jestem jak myśliwy, bo co weekend strzelam w łanie. Albo jak rybak, bo mam branie. Ty jak kurczak z rożna, no bo lubisz nadziewanie.
Purchase your tracks today.